Hej, hej, spójrzmy, co tam znowu pobudowaliście, narysowaliście, skleiliście i tym podobne. Osko Games spróbował zmontować model alternatywny dla wydanego dwa lata temu TIE Bombera, prototypowy TIE Advanced, pamiętany z serialu Rebels. Bardzo doceniam próbę zrobienia czegoś z konkretnego zestawu, bo przypomina mi to czasy, kiedy sety Star Wars były jeszcze projektowane pod takie alternatywy. Ten TIE Advanced wyszedł bardzo spoko, jak na coś zrobionego z ograniczonej ilości klocków oczywiście. Jest otwieralny kokpit, jest napęd, nie uzyskano tutaj co prawda idealnie okrągłej kabiny, ale istnieje chociaż sugestia takowych kształtów. No, trzeba pamiętać, że twórca pracował tutaj tylko z klockami z jednego zestawu, a to wymusza zarówno kreatywność, jak i pewne uproszczenia. Ale jako taka próba kreatywnego wyzwania wyszło to przyjemne. W alternatywne konstrukcje pobawił się też Kaszpi, budując z zestawu trzy jeden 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 jeden, czyli tego fajnego małego kreatora z robocikiem i futurystycznym latadłem, powstały takie oto tutaj stacjonarne działo przeciwlotnicze oraz nieduży bojowy mech. Bardzo spoko zagospodarowanie elementów, chodzik jest pocieszny, a działko to coś, co spokojnie odnalazłoby się też na przykład chociażby w Gwiezdnych Wojnach albo w innej kosmicznej narracji. Zestaw to jeden z moich ulubionych małych kreatorów, dlatego cieszę się, że kogoś zainspirował. Oprócz tego autor zmajstrował jeszcze takiego ciekawego robota o imieniu Atom dziewięć, Atom dziewięć. Mocyk mocno w stylu retro sci-fi. Bardzo mi się kojarzy z Robim z Zakazanej Planety. Wyszła tutaj ciekawa sylwetka i detale. Mega mi się podoba ta głowa zrobiona z wysokiego, przezroczystego cylindra z jakimiś urządzeniami w środku. No i jeszcze ta, dodatko-, ta dodatkowa aparatura na barkach. No wspaniale to wygląda. Świetne też, y, pasują tutaj opony nadające fakturę na nogach i ramionach. No i cała ta cylindryczna sylwetka wygląda znakomicie. Bardzo, bardzo stylowe. Jest to zdecydowanie praca powstała z gruntownym zrozumieniem tego, co chciało się osiągnąć i to się ceni. Także fajowe mocyki, gratuluję i jednocześnie też pragnę zareklamować kanał YouTube'owy autora skupiający się na tematyce Hero Factory. Polecam się zainteresować, link dodałem do opisu. Pyrasus podesłał zaś takiego oto robocika, sympatyczny malec z rozsuwanym pancerzem na głowie, własnej roboty pelerynką. Yy, władowano w niego mnóstwo stałów kulkowych, dzięki czemu jest potężnie pozowalny, widać, że ustawianie go to prawdziwa frajda. Bardzo przyjemny, pasowałby jako jakaś poboczna budowla w zestawie Ninjago. Kolorki takie trochę pod Imperium z Dragon Rising. Druga pracka autora to taka mini świątynia. W ładnej, spokojnej kolorystyce. Model może być bardziej kompaktowy albo rozłożony dzięki budowie na zawiasach. Pokuszono się tu także o mechanizm zrzucający potencjalnego badacza, yy, znaczy zrzucający potencjalnemu badaczowi lub rabusiowi kamienie na głowę. Także można się tym również pobawić. No i fajnie, takie klimaty trochę a la Adventures. Na koniec jeszcze Perasus prezentuje ninjagowe brońki według własnego pomysłu. Wszystko duże, imponujące, takie przesadzone, ale w dobrym stylu. Szczególnie podoba mi się ta naginata rasa i miotacz płomieni Kaja. Takie dobre mini projekty, część z nich myślę spokojnie mogłaby trafić jako akcesoria do magazynu Ninjago.
Pawlik Mock Building pochwalił się za to modelem Ramatry z Overwatch w formie Nemesis. Jest to postać, której kompletnie nie kojarzę, no ale ze śledzeniem czegokolwiek o Overwatch zatrzymałem się już wieki temu, także się nie wyznaję, ale sama figurka wygląda naprawdę kozacko. Jak tak sobie na szybko porównałem z oryginałem, to widzę tu fantastyczne odwzorowanie oryginału, piękne oddanie szczegółów, sylwetki, własnej roboty estetyczna naklejka symbolizująca twarz. No jest to mocek estetyczny, prezentujący świetne zrozumienie potencjału kryjącego się w elementach C C B S. Bardzo ładne. Dalej autor prezentuje postać według własnego pomysłu imieniem Sorcerer. No imię oddaje klimat figurki, rzeczywiście wygląda tak czarodziejsko i mistycznie. Podoba mi się taka stylówka, wygląda jak jakiś mędrzec, bioniclowy czarodziej, fajna laska i przykuwający uwagę schemat kolorystyczny. Dark Red w sumie rzadko jest łączony z piaskowym, a wygląda to naprawdę dobrze. Te zielone dodatki wyglądają jak strumienie energii, także też pasują. Znowuż elegancka konstrukcja całości. Jedyne, co mnie tu trochę szteruje, to może to, że główka zdaje się być troszeczkę mała. Może jakby założyć mu jeszcze jakiś kaptur połączony z płaszczem, to mogłoby poprawić wówczas proporcje i jednocześnie też uzupełnić tę taką magiczną stylówę. Na koniec jeszcze kolega prezentuje dwa remake'i zestawów Hero Factory, Ogrum oraz Splitface. Ten pierwszy wygląda w tej interpretacji jak rasowy orczy mutant rodem z jakiejś narracji fantasy. Piękna krępa sylwetka, Splitface też fajny, taki potężniejszy od oryginału, fajowo zaprojektowana spluwa, elegancka sylwetka z dobrze zachowanym podziałem kolorystycznym, znak rozpoznawczy postaci, no generalnie piękna zgraja mocyków. Dalej trochę Bionicle od Green Billy, kolega tradycyjnie odtwarza niektóre bunklowe designy, które nie otrzymały oficjalnych modeli, tym razem zbudował mrocznego łowcę Airwatchera, Living Wall, stworzenie z gry Bionicle Maze of Shadows z G B A, no taka mocno zapomniana rzecz, więc fajnie, że ktoś ją wspomina. Dalej taki matorański niewolnik z Voyanui, ładnie pomalowana maska. Jeszcze jeden Matoranin z komiksów z tamtego okresu. Czy Matoranka? No bo to jest chyba Gamatoranka, zgaduję. Też yy, fajna maska, lubię ją. Fajna jest. No i jeszcze Gate Guardian, jeden ze śmieszniejszych kombinerów, a także ptak z gierki Piraka Assault. No sporo było takich projektów dodatkowych z Bionicle, które można było zobaczyć w grach, a nie było ich nigdy w żadnych setach. Na pewno źródło inspiracji. W K zero siedem zbudował dwie mini dioramki dla minifigów kolekcjonerskich, robocik z kosmicznej serii w kuchni, elegancka, przyjemna budowla, nieduże, schludne. Druga natomiast jest w klimatach meksykańskich i mogę powiedzieć o niej dokładnie to samo. Fajnie zbudowany daszek, ciekawie wyglądają te klocki krateczki jako wstążki czy tam inne ozdoby. No taki chyba mój ulubiony styl budowania, ze szczegółami, ale nie przesadzony. Podoba mi się. Mustafatacrator nie ustaje z udostępnianiem swoich projektów na LEGO Ideas, tym razem zbudował coś na ostatnie Ideasowe wyzwanie z nostalgicznymi konstrukcjami. Jego propozycja to nowa wersja ciekawego zestawu Titan X S z X P. Nie pamiętam, czy to już wtedy nazywał się Kreator, czy jakoś tam inaczej, ale w każdym razie był sobie kiedyś taki właśnie robot. Zestaw pamiętam dobrze, fajnie, że autor nawiązał do czegoś takiego raczej mniej popularnego, tak mi się przynajmniej wydaje, Budowa wyszła naprawdę super, nawiązuje do potężnej sylwetki oryginału, ale daje też coś od siebie, zmieniając niektóre partie z użyciem współczesnych klocków. Na pewno byłby troszeczkę mniejszy od pierwowzoru, ale wygląda stylowo, po prostu dobry remake. Druga propozycja autora to zrobiony pod skalę minifig wersja starego technikowego samochodu terenowego four and four Oxroader, Offroader. Też ciekawy. Mm, ciekawy wybór nostalgicznego zestawu. Ja go zapamiętałem głównie przez to, że był jednym z dwóch technikowych zestawów z tamtego okresu, który zawierał elementy w szybko wycofanym, a naprawdę pięknym kolorze metallic green. Mustafatacrator zaprojektował swoją wersję w oliwkowym, który jest dosyć zbliżony do tamtego starego odcienia, więc skojarzenia budzą się od razu. Sylwetka pojazdu oddaje oryginał, mm, ale można wsadzić ludzika za kierownicę, bardzo fajnie wyglądają amortyzatory, no i generalnie jest taki brum-brumowy, chciałoby się takiego zbudować z prawdziwych klocków i pojeździć. Yy, Oba projekty kapitalne, żaden niestety nie wygrał w konkursie, ale myślę, że sporo osób je jeszcze doceni. Zoe Frąckowiak, znana też jako Space Girl Production, podzieliła się zdjęciami jej modeli, które dostały swoją ekspozycję na Pyrkonie. Fajna sprawa, zarówno auta, jak i kosmiczne konstrukcje prezentują się pięknie. Oprócz tego praca graficzna, taki ala plakacik z motywami Classic Space, zrobiony na okładkę gier z serii G T A, także spoko, nieźle to wygląda. No i jeszcze nowa budowla, kosmiczny czołg, dedykowany figurce robota z którejś ze starszych serii kolekcjonerskich ludzików. Pięknie do niego pasuje, wygląda ciekawie i potężnie z tym wielkim działem na dachu. Kopułka dodaje retro klimatu, no też bardzo stylowy mocyk. Lubię ogólnie ten trend majstrowania dla kolekcjonerek pojazdów albo pasującego otoczenia. Zakumatoring powraca z nowymi rysunkami, tym razem przedstawiają one jego własne wymyślone postacie z również autorskiego komiksu z fabułą osadzoną w świecie Bakugan. Clay, Derika i Olive. Całkiem spoko projekty postaci, życzę powodzenia z komiksem. Sam kiedyś próbowałem swoje komiksy rysować, dawno temu to zarzuciłem, ale może tutaj koledze wystarczy wytrwałości, żeby pracować nad swoją historią. Daddy podesłał tym razem rysunek Rexia Griffina. Okej. <laughs> No połączenia Rexia z Family Guy to na pewno się nie spodziewałem. Jeszcze taka pracka na schemacie z Mema, Luna i Agnes z Gundam Seed, okej. Autorska interpretacja Fantoma z Bentena, Noriko z Gunbustera w stroju Gundam Fighterów z G Gundama oraz mech dla tenisowego anime R for Aim for Ace. Jest anime o tenisie. Chociaż no, w sumie nie powinno mnie to dziwić, anime można zrobić o wszystkim. Draxodia prezentuje za to mockę autorstwa jej brata, bezimienną robotkę. Prawdę mówiąc, postać mało mi się kojarzy z robotem, bardziej z jakąś taką wojowniczką w fikuśnym pancerzu, ale generalnie bardzo spoko konstrukcja, fajna budowana figurka, podobają mi się te wielkie oczy, robią tu jakieś takie sympatyczne wrażenie. Świetna jest kontrastująca jaskrawa kolorystyka, te różowe włosy w połączeniu z niebieskim ciałem, no i jest pozowalna, no i ta sesja plenerowa wyszła naprawdę ciekawie. Bardzo spoko mocy, chętnie zobaczyłbym więcej, więc proszę zachęcać brata do budowania.
Fnezi postawił sobie za to nie lada challenge i wydrukował na drukarce trzy D wszystkie kanoniczne Tactical i Super Tactical droidy z animacji Star Wars Clone Wars. Na pewno jest to akceptowalny zamiennik dla super obecnie drogiej oryginalnej figurki starszego modelu droida taktycznego. No Super Tactical Droid zaś w ogóle nie doczekał się nigdy figurki. Kolekcja jest naprawdę imponująca, aczkolwiek nie ukrywam, że jak na mój gust wydruki w tak małej skali nie wyglądają jednak jakoś super estetycznie. No ale jeśli komuś wybitnie zależy na tych droidach, no to jest to zawsze jakaś opcja. Dalej taki remake Pohatu Unitera, bardzo zgrabniutki, świetna sylwetka uzupełniona o sporo szczegółów, efektownie zwłaszcza wygląda zabudowa wokół kostek, ogólnie no wygląda na takiego twardego wojownika. Unitery mogą zyskać stylistycznie, kiedy zrobi się z nimi coś bez tej wielkiej nakładki na tors. Wygląda to od razu znacznie lepiej. Osobiście widziałbym tu może jeszcze jakiś dodatek w postaci łańcuchowej kuli z oryginału, niekoniecznie łączący się z ostrzem. No i trochę nie pasują mi te srebrne kolce na łapkach. Kumam, że mają robić tutaj za coś w rodzaju wysuwanego sprzętu wspinaczkowego albo po prostu dodatkowej broni, ale jakoś tak, no nie wiem, te długie gołe ośki, na których są osadzone, odrobinę mi wadzą. Ale wciąż jest to świetny mocek. Wracając zaś do klimatów Star Warsowych, kolega machnął jeszcze figurkę Grievousa. No można powiedzieć mocny remake oryginalnego zestawu na bardziej taką filmową modłę z filmowymi proporcjami. Pięknie to wyszło, sam chciałem coś podobnego zrobić lata temu, ale jakoś tak kupiłem główkę Grievousa i do tej pory po latach nic z tym nie <laughs> zrobiłem, więc tym bardziej doceniam. Grievous jest odpowiednio tutaj szczupły, fajnie rozwiązano dzielone ręce, trochę tylko nie podchodzą mi te palce z droidzich rączek, nie przepadam za tym rozwiązaniem. No i jeszcze zastanawiam mnie te, te, część, te części z Roboriderów na udach przewiązane gumką. Nie wiem, na ile takie rozwiązanie jest stabilne, ale pomijając to, naprawdę ekstra Grievous. Poza tym Fneziu pobawił się jeszcze przerabianie figurek wraz z kolegą Dorkiem, machnęli taką alternatywną buźkę dla S H Figuarts Trish Uny z JoJo Bizarre Adventure. Bardzo ładnie to wyszło, ładne malowanie, buźka bardziej odzwierciedla wygląd postaci z wersji anime. Niesamowite jest, co teraz można robić za pomocą druku trzy D. Oprócz tego kolega machnął jeszcze takie małe nawiązanie do doktora House'a, tylko z wykorzystaniem mordki Core Huntera. <laughs> Zabawne. Oraz chwali się też fanartami własnej postaci z uniwersum JoJo Bizarre Adventure. Elvira Keja. Bardzo ładne rysunki. Lubię to wyraźnie zaznaczone czarne niemalże cieniowanie. Trochę taki rycerski też vibe daje ta postać, głównie przez armor na nogach. No i projekt standa całkiem fajniutki, zwłaszcza te creepy cieniutkie palce. Golden Lynx znowu zapodał trochę cyfrowo zbudowanych, transformujących się robotów. Taki kolega zmieniający się w samolot. Bardzo oszczędna wizualnie praca, ale ładna. Fajne te świdrołapki. Drużyna dinozaurów łączących się w wielkiego robota w różnych kombinacjach. No to jest ekstra. To tak jak te wszystkie koncepty Sentai, gdzie mechy mają różne konfiguracje w zależności od konkretnych komponentów. Podoba mi się, że w tym zestawie jest naprawdę mnóstwo opcji i to z takimi mniej popularnymi dinozaurami, jak mój ulubiony Teryzinozaur albo dinozaury grubogłowe. Samo główne ciało też wygląda świetnie, taki potężny dino mech z dodatkowymi akcesoriami. No ekstra byłoby kiedyś zobaczyć coś podobnego z fizycznych klocków zbudowane.
Tutaj jeszcze taka zabawna interpretacja mema. Tak, zgadzam się, u mnie to jak najbardziej zdecydowanie były dinozaury i koparki, jeśli chodzi o maszyny budowlane. A tutaj mamy roboty, to symbolizujące, łączące się ostateczne, takie ostateczne dziecięce zainteresowanie. Świetny koncept. Transformer zmieniający się w stary samochód. Chciałbym zobaczyć więcej tego typu projektów Hasbro. No, najbliższe temu są te nowe figurki emulujące designy z Hearts of Steel, ale no, nie wiem, jakoś mnie one nie powalają. No i ten dzidek od Goldena naprawdę piękny. Jeszcze taka drużyna kombinerów z maszyn budowlanych. Z tego co widzę, każdy robot składa się tu z trzech pojazdów i same z siebie jeszcze łączą się w giganta. Także fajowe, megazordowe koncepty. I jeszcze tutaj takie dwa ziomki transformujące się w spluwę i mieczyk. Byłyby perfekcyjne do trzymania przez jakąś dużo większą postać. Oraz jeszcze taki kolega zmieniający się chyba w najbardziej uroczy pojazd, jaki widziałem. Taki pyrpyr trójkołowy skuterek. Mega słodkie. M F Pearl prezentuje prackę będącą V I P-em, zaczątek zamku Erlenist. Zapowiada się ekscytująco, będzie to chyba dłużej rozbudowane. Na razie mamy takie początkowe kondygnacje. Fajnie tutaj wyodrębniono kształt frontu, trochę pasującej roślinności. No jest potencjał. Wzór muru wydaje się trochę nazbyt patchworkowy na mój gust, ale zobaczymy, jak to się rozwinie. Mm, może, może będzie na czym zawiesić oczy. Natomiast Mondrala zbudował takiego oto szczerbatka z jak wytresować smoka. Bardzo fajny, podoba mi się o wiele bardziej niż ostatnio zaprezentowana oficjalna wersja LEGO. Kompaktowej, w skali mniej więcej minifigurkowej. Moim zdaniem tak to powinno wyglądać w wykonaniu LEGO. Skoro da się zrobić w podobnym stylu Smoki Ninjago, to i Szczerbatek mógłby się na to załapać. Kolejny fanart od Repcaka z gry Ultra Kill. Gabriel V dwa i Sword Machine. Bardzo mi się tu podoba granie kolorami. Oszczędne, lecz stylowe. I jeszcze taki rysunek, tym razem autorska postać Cogitus. Taki trochę biomechaniczny design jakby. Powiedziałbym, że widać tutaj troszeczkę klimatu Bionicle. Ciekawe szczegóły, zwłaszcza te błękitne ostrza na plecach. Oprócz rysunków Repcak pobawił się też w składanie Gunpla i machnął sobie High Grade Sinanju Stein. Ładny model, mnie się co prawda Sinanju bardziej podoba w czerwonym, ale taki też spoko. Bardzo fajne pozy z wykorzystaniem chyba większości akcesoriów. No to mi tylko przypomina znowu o moim backlogu modeli do poskładania. Muszę siąść w końcu do nich, jak wrócimy z wczasów. Filik zbudował bezimiennego Toa Ognia. Fajny kolega, co prawda niezbyt widzę w nim akurat tego konkretnego, to, znaczy Toa tego konkretnego żywiołu, bo no nie wiem, jakaś taka mało typowo ognista kolorystyka, ale konstrukcja przyjemna. Podoba mi się zwłaszcza te przerośnięte łapska i konstrukcja nóg. I w sumie dopiero po chwili zauważyłem, że on ma tors metru. Ma na tyle własnej substancji, że nie widzę go wręcz jako coś na metru schemacie. I to jest ciekawe. No po prostu fajny mocek. Loczek znowu podesłał kilka zrobionych przez siebie fotek. Jak widać łowił ładne chmury, promienie słońca, naskalne malunki oraz trafił do Rio de Janeiro. Także życzę miłego pobytu. I jeszcze tutaj taki bonusik, rysunek. Nie wiem, co on ma konkretnie przedstawiać. Kojarzy mi się z tym, nie wiem, z tymi biblijnie akuratnymi aniołami, których wizerunki przewijają się gdzieniegdzie ostatnio. No, ciekawe po prostu.
Generał Kenobi prezentuje jeszcze nieukończoną, ale już ciekawie się zapowiadającą pracę, postać o imieniu Mektrox, mieszkaniec wszechświata Matoran. Figurka praktycznie w stu procentach wykonana z technikowych liftarmów, także powinno być to to wytrzymałe na koniec. Ujęła mnie główka, ma trochę w sobie coś takiego, co mieli bohaterowie filmu Roboty. Pocieszny bardzo. Wiem, że praca nad tym gagatkiem jeszcze będzie kontynuowana, ale już teraz proponowałbym zróżnicować jakoś fakturę, bo powierzchnia na torsie czy kończyny są na razie bardzo gładkie. Jakieś szczególiki można spróbować coś tutaj po prostu porzeźbić, coś by się tu jeszcze przydało. Dalej Mati i jego modelik A T R T, fajny, w skali minifigowej. Ale te oficjalne zawsze są za duże, no i dzięki tym stawom kulowym nogi na pewno są zarówno pozowalne, jak i wytrzymałe. Bardzo spoko interpretacja. Proponowałbym tylko zrobić tak, żeby minifig bardziej na nim usiadł niż stał. Wiem, że chciano tutaj oddać pozycję przyjmowaną przez kierującego A T R T, ale w wykonaniu ludzika LEGO wygląda to trochę, jakby po prostu na nim stał. No ale i tak modelik ma potencjał. Mati zmajstrował też swoją wersję Onuły Mystica, łączącą maskę z oryginału z estetyką Mata. I wyszło całkiem spoko, trochę nie do końca mi siedzi to, że jedno ramię jest szare, a drugie no całe czarne. Dwa szare chyba wyglądałyby lepiej, no i jetpack na plecach jest tutaj trochę taki, bardziej wygląda jak butla z gazem. Ale podoba mi się za to konstrukcja torsu, jest odpowiednio taki szeroki i masywny. Dalej coś mniejszego, mini dioramka bitwy na Geonosis. Taka malutka scenka w odpowiedniej kolorystyce, zdecydowanie udało się tutaj ująć klimat tamtego teatru działań. I jeszcze tutaj taka bitwa z uniwersum Halo. Drużyna odważnych kontra siły przymierza na planecie Bambis siedem. Na pewno wyszło tutaj spoczko otoczenie z tymi zrujnowanymi murami z tyłu i sensownie rozmieszczoną roślinnością. Kolorki fajnie tutaj grają, no jakoś tak ta, ta żółć kwiatków przełamująca brązowe mury przykuwa tutaj moją uwagę. I jeszcze taka spora praca łącząca uniwersa Star Wars i Halo. Wielka bitwa między siłami Imperium i Przymierza. Ciekawe łączenie światów, podoba mi się ten ranny transportowany na noszach. Niezła rzeźba, bro. No jest tutaj sporo minifigów, trochę przez rozmiar praca wydaje się przez to ściśnięta, ale ogólnie tragedii nie ma, wciąż zawarto tutaj fajną dynamikę. Barkow prezentuje tym razem taką bioniklową konstrukcję, czteroręki potwór, piękna rzecz w klasycznym bioniklowym stylu, fajnie, że inkorporowano tutaj te dziwne części z RoboRiderów, coś bardzo rzadko wykorzystywanego, a ja lubię korzystanie z niecodziennych elementów. Fajna rozłożysta sylwetka, pazurki na nogach, ekstra wkomponowanie korpusu Visoraka, na dodatek łatwo przyjmuje czworonożną postawę. No po prostu bardzo fajny bąklo stwór, nadawałby się do jakiegoś fanowskiego mrocznego łowcy. Dertus majstrował zaś w studio, w studio model samolotu Pilatus P dwa, bazujący tym razem na zestawie LEGO Indiana Jones. Poprawiono tutaj proporcje, dodano chowane częściowo podwozie, no ogólnie bardzo ładny i elegancki modelik, świetna konstrukcja kabiny, no i w ogóle jest jakiś taki ziół. <laughs> Chciałoby się go zbudować, chciałoby się go złapać i porobić ziół po pokoju. I to jest dla mnie najważniejsze w mockach, kiedy wiemy, że chcemy coś złapać i się tym pobawić. Dobra robota.
Chase dalej tworzy różne roboty w ramach swojego autorskiego uniwersum, a la Transformers. No i fajnie, może powstanie kiedyś z tego cała taka konkretna fabuła. Tymczasem Eopl podesłał bardzo fajną prackę Space Marine Dark Angel zbudowany na bazie figurki Knights Kingdom. Ekstra mocyk, podoba mi się to, że trzyma on zarówno Warhammerowy klimat, jak i estetykę Knights Kingdom. Dobry dobór główki, wygląda świetnie zarówno yy, bez yy, przesłony na twarz, jak i z opuszczoną. I no jest tutaj wszystko, co trzeba. Jest odpowiednia zwalista sylwetka, fajnie pasujące akcesoria, bolter, mieczyk, tarcza wprost z Knights Kingdom. Ogólnie świetne. Dobry pomysł na zagospodarowanie jakoś tematu Knights Kingdom, który chyba nie jest jakoś mega popularny. Ignacy Bałuka zmontował takiego nienazwanego toa powietrza. Wygląda jak jakiś konkretny wojownik w ciężkim pancerzu z karabinem. Dość ciekawe użycie tych śmiesznych kwiatkowych zębatek jako ozdób na udach. No i te wyrzutnie na plecach sprawiają wrażenie jakiejś takiej dodatkowej aparatury, jakby kominów czy czegoś takiego. Prosta dosyć figurka, ale z fajnymi rozwiązaniami. Oprócz tego dwa fanarty, taki lekki redesign Bumblebee z Transformers Prime, całkiem spoko, oraz Soundwave jako Hatsune Miku. No to jest koncept, który do mnie przemawia zdecydowanie, w końcu by się odezwał, zaśpiewał coś. Dobre, dobre. Z kolei Filiberto Ossani zbudował figurkę Gerson Boom z Deltarune Chapter cztery. cztery. Bardzo spoko do wzorowanie. Powiedziałbym, że dzięki tej charakterystycznej dla LEGO kanciastości i studowości wygląda nawet odpowiednio jak pikselowaty model z gry. Fajny sztworek. Udało się tutaj odwzorować ten wielki młot i, nie wiem, włosy, <laughs> wstążkę na głowie. No w każdym razie od razu kojarzy się z tym, z czym powinien. Także gratki. Bubblegum Bricks chwali się zaś zbiorem wcześniej prezentowanych mocyków, elegancko ustawionych na półce. Wygląda to miodnie, wszystkie te konstrukcje mi się podobały i super wyglądają razem. Ponadto fanarty Optimus Prime z Age of Extinction, no stylowe, muszę przyznać, fajnie zaznaczona głębia. Drugi rysunek zaś kierowany jest do innej mocerki prezentującej na łamach mocu widzów, czyli Zoe Frąckowiak. Przedstawia bowiem ją jako transformerkę zmieniającą się w Fiata sto dwadzieścia sześć P. Fajny gest, no i jednocześnie spoko design. Podoba mi się tutaj to rozwiązanie z kołami lądującymi w kolanach i ta taka ala spódniczka z drzwi. Daje to trochę taki vibe medyczki, trochę jak Red Alert z Animated. Ładne, bardzo ładne. Bubblegum bawi się także w majsterkowanie i rozpoczęła pracę nad cosplayem Ironmana. Pobrała szablony z Etsy i tak powoli zaczął powstawać pancerz. Wygląda to naprawdę konkretnie, zgaduję, że jest to raczej gruby karton, żeby to wszystko wytrzymałe było, no bo estetyka siada ładnie po złożeniu wszystkiego. Po malowaniu, no jak się to po prostu wszystko złoży, pomaluje, no to może wyjść z tego naprawdę dobry cosplay. Jestem ciekaw efektu końcowego. No i jeszcze jedna praca graficzna. Co by było, gdyby Garth Ennis pisał komiksy Transformers? Stylowe. No i jeszcze mem z Optimusem. Tak, zdecydowanie Optimus Prime ma tę przewagę nad Jezusem. Jest ciężarówką, przyznaję.
Przejdźmy do pracy Roberta Jasińskiego, makuta imieniem Dark, spoko projekt, mocno insektoidalny przez te czułki. Gdyby był zbudowany bardziej z typowo bąklowych części zamiast C C B S, to świetnie by pasował do makuta Mystika. Ale złożony z C C B S-ów też wygląda fajnie, taka wielka mruwa. Dalej mechaniczny skorpion, też fajna maszkara, fajne zbudowane szczypce i dobre użycie barków Rakshi. Proponowałbym może tylko zrobić mu jakąś bardziej wyróżniającą się główkę z wyraźnie zaznaczonymi oczami. I jeszcze tutaj takie własne podejście do postaci Kalmacha. O ile sama budowa ciała jest spoko, tak trochę mi tu brakuje dedykowanej główki, no bo ta gęba ze stopy jest dla mnie taka zbyt symboliczna. Może jakby dodać mu jeszcze jakieś oczy i kły, wyglądałoby to lepiej, ale reszta konstrukcji fajna. Robot z Benyversum, chroniący archiwalne obiekty. Interesujący, wygląda jak jakiś taki starszy model, trochę przypomina mi Guntanka z uniwersum Gundam. Fajnie wkomponowano tutaj pancerze hokeistów, no i tam, tutaj ta minimalistyczna głowa działa z kolei całkiem dobrze. Fajnie, że cała konstrukcja jest taka solidna, wygląda jak coś, co łatwo się nie, nie rozpadnie, można się tym pobawić. Można by tu może jeszcze tylko lekko uporządkować kolory, ale i tak na koniec naprawdę spoko rzecz. I jeszcze ostatnia praca od autora, Upadły rycerz zmieniony w robota za zdradę swojego władcy. Okej, brzmi to jak kawałek fabuły. Świetnie wygląda tutaj hełm Władka, mega mi się podoba karabin, taka potężna spluwa. Ehm, postawa jest ciekawa, przypomina mi trochę wojowników Nekronów z Warhammera. No można by tu jeszcze odrobinę poprawić koherentność budowy, bo w torsie widzę troszeczkę przerw, ale tak generalnie jest fajnie. Proponowałbym może jeszcze tylko na przyszłość robić zdjęcia na jakimś jaśniejszym tle. Kolejowe mocyki Bronka Ogonka, lokomotywa spalinowa V sześćdziesiąt. E, ja się na pociągach nie znam, ale jako ciuchcia legowa wygląda to pięknie. Projekt y, jest marki Blue Bricks, ale Bronek przeprojektował go tak, żeby dało się go zbudować w całości z legosków. Bardzo zgrabna ciuchcia i wagony, na dodatek skład jest w pełni zmotoryzowany. Można się przyjrzeć, jak jeździ na kanale Bronka, do którego podlinkowuję. Drugi pociąg Bronka to trochę starsza maszyna, prawdziwy westernowy parowóz, lokomotywa typu Shy z napędem bocznym i niecentralnie umieszczonym kotłem. Nie wiem szczerze mówiąc, co to konkretnie zmienia w działaniu parowozu, ale mogę ocenić model czysto pod względem estetyki, a ta jest najwyższych lotów. Ten wspomniany napęd wygląda ciekawie, kapitalne jest wyposażenie wagonu pasażerskiego, super, że udało się tutaj zmieścić tyle detali. Ta platforma towarowa również efektowna, tak samo faktura na wagonie przewożącym konika. Bardzo ładny model, tego typu pociągi lubię chyba w sumie najbardziej, takie klasyczne ciuchciuchy. Tradycyjnie dla autora estetyka pięknie współgra z funkcjonalnością. Chciałoby się rzec, para w ruch. Dalej prace Dżentelmana, na początek stworzone cyfrowo, autorski zestaw Minecraft, no sympatyczna mała baza na sawannie, konstrukcje z gier z Reksiem, wajchadłowiec oraz wehikuł czasu. Bardzo fajne otworzenie tych zakręconych projektów. Jest nawet słynny chomik Diesel. Piękne. Tasior z Przygód Animków, fajne alternatywne użycie główki Daffy'ego, chociaż nie wiem, czy łebek siostrzeńców Kaczora Donalda nie pasowałby tu troszeczkę bardziej, jako że Tasior był młodą postacią. Emmet Dangervest, czyli połączenie Emmeta z Rexem. Okej, to jest ciekawy koncept. Takie, co by było, gdyby Emmet zaakceptował i przejął swoją bezwzględną połowę. Okej, no naprawdę spoko.
I jeszcze tutaj fanowska postać z uniwersum Sonika, Stinger the Hedgehog, jeż podróżujący między uniwersami. Spoko design figurki, taki zawadiacki. Tymczasem kosmiczna bohaterka Cora Sterling odwiedza swoją wyleczoną już przyjaciółkę Elmix, zatem wszystko dobrze się skończyło. Dalej mamy nawiązanie do Kapitana Bomby, scenka z bohaterami znanej animacji. Widzę tutaj typowe dla tego uniwersum postaranie na trzydzieści procent. Nie no, nawet więcej. Nawet spoko pomysłu na hełmy. No nie da się ich idealnie otworzyć, bo chyba w ofercie LEGO nie ma takich dobrze pasujących i idealnie nakryć głowy, ale i tak jest w miarę. Nie wiem tylko czemu strzelają do jakichś panienek zamiast kosmitów, no ale to uniwersum często było zakręcone samo z siebie. Moce z uniwersum Rollercoaster, w jednej scence Sid natrafia na Lucky Block z pytajnikiem, na drugim jego przyjaciele Kaiko i Niedźwiedź zostają porwani przez siły Wladimira, a w trzecim Frox podczas wyprawy zostaje napadnięty przez zmienionego w zombie Skacha. Nie mam pojęcia, o co w tym chodzi, kim są te postacie, ale mocki utrzymają stylistykę minecraftową, więc chyba wszystko jest tutaj na swoim miejscu. Street Tomato Zone, fanowski level z gier z serii Sonic. Ładne, ładnie to zostało zrobione. Trzyma klimat tych gierek, są pierścienie, ujęcie wszystkiego z boku, jak w klasycznych odsłonach serii. No wyszła taka po prostu ładna stylizacja na level w futurystycznym mieście. Niezłe. Dalej kolejni członkowie fanowskiej drużyny Hero Factory, Steven Sergio, Zoe Scarlett i Adrian Hammerwar. Troszeczkę tutaj wyszły za długie torsy, przez to rozjeżdżają się nieco ich proporcje. Wyposażenie za to drużynka ma całkiem niezłe. Kolejny mocek z cyklu Parasiter, Ostatni tkacz piasku, przedstawia zakupy czynione przez bohaterów na magicznym straganie. Okej, lubię takie klimaty targowe. Straganik wyszedł tutaj fajowo, kolorowo oraz magicznie. Co zaś się tyczy rozwijanego przez dżentelmena uniwersum Tronverse, to tym razem kolega zbudował tylko dwie postacie, za to potężne. Córki wielkiej regeneracji, Galia i Balia. Są córkami bogini stworzenia, kowalami życia, odpowiedzialnymi za wykuwanie nowych żyć w tym świecie. No, opis ten brzmi epicko, przyznaję. Same zaś konstrukcje, jak na tak ważne postacie, wydają mi się troszeczkę bałaganiarskie. Nie wszędzie ta budowa ciał układa się w jakąś taką spójną całość. Najlepiej chyba wyglądają od pasa w dół. Młoty też na pewno skróciłbym tak przynajmniej o jeden segment każdy, powinny wtedy wyglądać lepiej. No ale jakiejś tragedii z tym nie ma, jest, no okej. Po prostu widziałbym jako tak ważne persony coś nieco bardziej dopracowanego. Na koniec jeszcze fanarty. Bo na pierwszym miejscu Czesio oraz Miś Przeklinak z Władców Much, jest też Bendy z Bendy and the Ink Machine, Koci Bóg i Koci Diabeł z Netflixowego Exploding Kittens. No, zastanawiam się, czy, to, czy tego nie obejrzeć kiedyś. E, Hall i Bubbles z Angry Birds, Tails z Uniwersum Sonika, Julian z Pingwinów z Madagaskaru, Cuphead i Mugman, V z Murder Drones, Lutz z Hazbin Hotelu oraz y, ekipa z, no cóż, blok ekipy. Y, oni chyba najbardziej przykuwają tutaj uwagę. Co by było, gdyby Walaszkowe uniwersum miało nieco inny styl? Te długie nogi są tutaj naprawdę cursed, a, ale jednocześnie jakoś nie mogę o nich wzroku oderwać, także mimo wszystko ciekawe.
Ale oderwę jednak wzrok na koniec, żeby spojrzeć jeszcze na pracę Dedaliona. A są to miniaturowy Jayco z Knights Kingdom, bardzo fajnie trzymany klimat oryginału, naprawdę jest mega pocieszny. Fajnie tutaj wykorzystano oryginalne części, ne- yy, Boże, chciałem powiedzieć Nexo Knights, Knights Kingdom. <laughs> Jak i te, które po prostu takowe emulują, jak ta brickbuildowa tarcza. Kurczę, jest to drugi mocyk z tej edycji, który robi z tą estetyką coś ciekawego, a zawsze były to zestawy, które mocno marginalizowałem. Muszę się kiedyś tak z ciekawości kiedyś nimi szerzej pobawić, zainteresować i zweryfikować swoją opinię. Bardzo sympatyczny rycerzyk. Dedalion zaprojektował też Maxa, tryb połączony dla swojej gromadki fanowskich Mixeli, Cloudersów. Bardzo ciekawy, wygląda jak taki kreskówkowy miks sępa z papugą i trochę też gołębiem pocztowym przez tę skrzynkę na grzbiecie. Mega fajne ptaszysko. Na koniec jeszcze fanarty Bakuganowe. Jest to forma potwora Acrogezarda, Bakugana z ekskluzywnej dla Japonii serii Bakutech. Wygląda profesjonalnie, fajna drapieżna sylwetka, ładnie uchwycona, no tak dynamicznie. Świetny rysunek. Z wariantów kolorystycznych najbardziej podoba mi się chyba tym razem zielony, bo najlepiej koreluje z jaszczurowatą formą tego stwora. Generalnie fajna robota. I tym samym kończymy na dzisiaj. Znowu było na czym oko zawiesić. Fajnie pobudowaliście, porysowaliście i tak dalej. Także za miesiąc kolejny taki przeglądzik. Zapraszam i zachęcam do podsyłania prac. Wstępny termin ustalam na trzydziestego pierwszego lipca. Zgłoszenia przyjmuję do trzydziestego. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i nie przestawajcie tworzyć.